Mods are not allowed. Mam wyłączone, kurwa.
No bo musisz grę zresetować chyba.
Tak?
No musi, no reset gry musi zrobić za każdym razem.
No.
Dobra, Edmund Macmillan. Edmund Macmillan to jest w ogóle GOAT. Joining lobby.
W nowej gierce będzie autyzm.
O kurwa.
O kurde, a mi tam Kuby jakoś tak dziwnie na dole.
Nie, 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 nie.
Gdzie ta muza? Halo? Ja mam światłowód przez Wi-Fi, to nie są przelewki.
To jest z lakiem, to ja bym wziął.
To wiesz.
Bo czekaj, garnki niższe.
Dobra. Tnę się.
Tnę się, tnę się, uwaga, powtarzam.
Tnę się, uwaga, powtarzam, tnę się.
Potnę się, chuj.
Nie tnij się, nie tnij się.
No muszę się ciąć.
On jest taki...
Gram emodziwką, muszę się ciąć.
O.
Raz.
Nie wiem, ile mam życia.
O kurde.
Trzy chyba, nie?
No, Izak ma 3.
Raz, dwa, trzy, pięć.
2, 3, 5. Dobra. Livera weź. No.
I oddaj jeszcze raz, i oddaj jeszcze też HP.
Najwyżej mnie sobie <laughs> wyjdziecie, kurwa.
No, ogarniemy to.
4, no.
Jeden,
Najwyżej
Kowadła.
dwa,
wstaniesz po bossie.
O.
trzy.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Dobra, jesteśmy bogaci.
My tutaj jesteśmy ogarnięci, stary.
O kurwa.
Myślę, że Kerstrum.
Ty, ile ja mam jeszcze życia?
No.
No masz teraz pół chyba, serduszko.
Nie, teraz masz 3.
No, chyba teraz mam pół.
Możesz jeszcze tankować, tankuj twarzą.
Dobra. Budzi! O kurwa.
I kliknęła drawa, kurwa, i 30 rund zajebałem po 0 LP-ków.
Aha, no to jest Valorant Experience, stary.
Rozumiesz mnie, kurwa?
Takie to życie.
No, tak też jest.
No.
Wiesz, każdy, kto był na Terosajcie, wygrywał,
Uuu.
Chaos Card.
nie?
Uuu.
15.
Ty, ej, tego Kenda.
Ty weź, żeby deala sprotektować.
Ale nie mam Ale nie mamy kasy.
No to ma wypierdolę maszynę.
Nie mam.
A.
Codzienna dziwka z Valorant.
Nie to!
Czaisz, kurwa jebana, ja zajebałem 30.
Masz Auschwitz, kurwo.
Już bym wolał stracić, tak szczerze.
Co?
Już bym wolał stracić, niż dostać 0.
No bo kurde jakiś Yumeko się kurde w Valorancie jakimś jebanym.
A i co ty teraz walasz z Kilisiu? Ja jeszcze zrozumiałbym Glitched Crown, bo tam ci rotuje 5 itemów, ale tu miałeś 2, co się zmieniają co 5 lat.
A w ogóle czemu ty nie wziąłeś tej czarnej świeczki?
Weteran.
A ty kurde jesteś, nie wiem, obecny?
<laughs> No nie, bo ja nie zwróciłem uwagi, co ty wziąłeś.
On kurwa śpi.
Dajemy krew wampirom, Jakubie.
Why does it good girls like bad guys?
To zresztą na dwójkę też.
Ja mogę jeszcze raz mu oddać moje życie. O nie, o nie!
Oj.
O, czekajcie.
O kurwa.
O kurwa.
Ty.
Gówno, gówno, albo nie
Ale
Ej, Daddy Long jest
wiadomo jak gówno.
nie, tatuś długie nóżki jest spoko.
dobry, no.
Ale to jest lepsze, to jest Quality 4 Hemolacria.
To bierz.
<laughs>
Dobra, dobra, ej, ale to jest dobre. Wy się śmiejecie, a bomby to jest najbardziej useful resource.
No, Chemielakia level.
To jest prawie jak ja wolę to niż hemolakrię ogólnie, nie wiem, czy wiecie.
Dobrze, dobrze.
No nie, ten pedofil.
Nie.
Kartować go? Nie, nie kartuję.
No i mamy deala.
Ała!
Widzicie?
Nie wchodź tam, nie wchodź tam. Eyedropsy, kto bierze eyedropsy? Jakie macie tearsy?
Ja.
O, dobra.
No to Kubuś.
Kto wziął item?
Ja. To teraz Kubuś.
Złe świnki.
Dobra, Kuba. Dobra, to biorę sok Jezusa.
O, ale dobre.
Lubię muzykę z Downpoura.
No ale jest mocno.
Uwielbiam Downpour.
Jedno z najlepszych pięter. Designowo i...
O, smacznego.
Okej.
To idziemy tego,
Dobra.
Dreamcatcher, Dreamcatcher.
uuu.
Dreamcatcher. Ja bym wziął może, czy ty? Ty masz większy ten, nie?
Weź, weź, no. Ta, ta, ta.
Hmm?
Boli go, że nie robi tyle, co ja na ławce po prostu.
Tak?
Mówisz?
Dobra, ej, ale ta świeczka jest zajebista.
No.
Ale czarna by była lepsza. No i nie ma anioła, kogo to wina?
Nikogo. No weź se Tears Upa, Kubuś.
No.
To wezmę.
Bone Heart.
O, to ja biorę tego.
Ty, Ninjas in Pyjamas.
Nie, Justin Pyjamas.
No to ja biorę, nie? Na odwrót.
To muszę go złamać. Chociaż mogę mu włożyć jedno serce, żeby było.
W sumie, ale to najpierw się uzupełnią kontenery zwykłe. Od prawej do lewej, czy od lewej do prawej?
Ty jesteś lewy. Ja jestem kurwa Japońcem.
Od dołu do góry, czy też? Nie, od góry do dołu.
Jak masz...
O, jedno serce, dzięki.
Jedno piwo.
Chciałem jedno piwo.
Ty, ale weź sobie Szymon wydup oko, co?
Ty, jak to cię... Ty, ja mam paskę, jak ktoś... A, właśnie chciałem, ale no zabrał mi.
Pierdol się.
Uuu.
To, nie wiem, niechcący trafiłem na stream Bagiety i on to dostał i mówi, o kurwa, ale zajebiste.
<laughs>
Nie, ja tam lubię tak dwa, nie jest złe.
Ja mówię przez cały czas, że ja mam 200 godzin i jestem gównem i mam tyle godzin tylko dlatego, że jestem gównem. Idziemy na starą plus?
Nie, idziemy na mega szatana.
Okej, okej.
Sztapler, masz tylko laser wtedy.
To jest trudne piętro ogólnie.
Będzie aż pizza przez aż pizza.
Jak będzie... Jak się nazywał ten...
Zawsze coś mi.
Jak się nazywał ten skurwysyn, co wysyłał tę falę?
O, majsy.
Nie, oczywiście.
Ej, bo przez to, że ja mam takiego Spirit
Orzeł, ty się
Orzeł, jak się upieczesz w
of Seeda.
upieczesz w tym swetrze.
tym swetrze. Nie. O.
Mamy prawie 70%.
Habit.
Uuu, o, uuu,
Kuba,
Ty, a to ma...
uuu.
może Kubuś niech weźmie, niech Kubuś coś ma.
To nie jest ten.
No, Kuba weź, Kuba weź.
Daj sobie Immaculate Hearta i robimy aniołka.
I teraz robisz tak, że wysadzasz tak, Gabriel. Aha, jeszcze mnie zakurwił.
Wszyscy dostaliśmy damage.
No, to ognicha za darmo.
No, no, no.
Rzut.
Ej, ej, kurwa, ty!
<laughs> To było dobre.
Bombo
Sabotaż,
Prankował,
klat.
kurwa.
prankował.
Ty!
O!
Ja mam laka
Jaju!
Daj,
największego.
No, to masz laka, ta bierz żyletę, no.
daj, daj! Nie! Ja chciałem pluć jak dziecko, emo.
Ja będzie.
Jestem...
To coś chyba na pleb.
Izak tak smutno wygląda. Grzyba rzuć.
No, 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 no. No nie, no
<laughs>
Ej, kurwa.
Przestańcie się nade mną pastwić, kurwa, ty.
Ja jestem babę z pokoju.
No mord, co ja zrobiłem, no.
To biblioteka.
Ty, daj mi książkę.
Szatan...
Tylko musimy użyć po bossie.
Musimy... Poboś, ta, bo jeszcze jednego Angela musimy mieć co najmniej.
Weź sobie, Kuba, jedną z tych dwóch, z tych książek po prostu. Book of Sins i użyj po prostu.
Ja?
Ta szatańską, bo masz 2 na 3 bookworma wtedy. Bierzesz Biblię, no.
No, ja biorę tą książkę, bo jest lepsza od tej żyletki.
No to ja mogę wziąć w sumie.
Chłopaki, bo ja tam widziałem obrazek z kopaniem diamentów, nie? Że byłem blisko. Nie, nie.
O kurwa.
Dobrze, kurwa. Chcieliśmy dać Freda, nie?
Chciałem ją sedżować.
Ja pierdolę.
Szymon, ja jestem skończony jak coś, nie? Jak dostanę. Co?
Ja też, bo to jest jakby jako jedno czerwone.
Dobra, weteran musi dać sobie radę.
O kurwa.
Najwyżej użyję książki w ostateczności.
Gdzie ja jestem? Który to ja? Ty jesteś, a ty jesteś obszczanym, żółtym. Uważaj.
Ja jestem...
No się swędzi.
Ja piję siki, sorry.
Dobrze, Jezus.
Orange up.
Priwiet.
No, idziemy dalej.
Na jak?
No.
Nie, nie, ja nie wiem, co on robi. Ja nienawidzę tego bossa.
On jest łatwy ogólnie, jak wiesz, gdzie się ustawić.
To ja papuguję ciebie, spróbuję.
On się odbija od ścian i lecą kamienie z góry.
No ale on kamienie napierdala, oj, Brimstone'a, on rodzi pająki, coś tam, on wszystko robi. Tylko
Uwaga, pająki z góry.
Bo to piętro jest jebnięte na łeb.
nie, to jeszcze nie jest jebnięty. Aspit jest jebnięty, nie to.
No
No i aniołek.
Dobra,
Gacio.
i anioł.
aniołek. Relik.
Uuu.
Relik, no.
No.
Ale nie wiem, czy Serafim nie jest ten.
Nie, nie, anioł.
Relik ma lepsze value o wiele.
On jest chyba z podsłuchem!
A ty jesteś Naplet?
On musi być z podsłuchem!
A ty jesteś Casty czy co?
Nie wiem. A weź postaw tutaj bombę. No przestań!
<laughs>
<laughs>
Postawiłem.
O, nie musimy damage'a jakby.
Ja muszę mieć za co się wpierdalać do curse roomów.
Lepsze curse roomy.
O.
Ty dobra, biorę redki, biorę redki, biorę redki.
Uuu, Deadcat.
Redki.
A...
On jest ogólnie rzadziej obok chyba tych, ale możemy zobaczyć, chociaż może tu być. Prawo albo lewo wtedy będzie. I jest po prawej.
No i kurde.
Zajebiście. I teraz Sacred Hearcik.
Stary.
Sacred Heart?
25 zł.
Yamaha.
Rotten Tomato, panowie.
Tomato, tomato, ale...
Kolejny lucky item. <laughs>
Jesteś takim szczęściarzem, Szymon. Jesteś takim szczęściarzem.
No spójrz na mnie.
<laughs> Jest taki szczęśliwy. <laughs> Zawsze ja, kurwa, zawsze ja.
Bomba lepsza od Hemolakrii.
Bomba kla.
I gram ze śmiercią.
Ty.
Kuba?
Kuba, dzień honory, patrz, jestem waszym...
Czyli honory tank?
W ogóle wyglądam jak ten ziomek z hotelu Transylwania, kurwa, kurwa.
Czołg?
No Dracula.
O, myślałem, że...
Jakby ja myślę Dracula Hotel Transylwania, to ja sobie wyobrażam, jak on kurde tańczy. No to tak taki.
<laughs>
No co ty skipować
No kurde.
Dobra, ty, dwa curse roomy, zajebiście.
kasty?
Jezus.
<laughs>
Lepsze curse
<laughs> Jezus.
O nie.
Ty, Gapi.
Ty kapi.
Nie chciałem.
Ty, daj mi podnieś.
Ty to... Daj mu, no.
Daj mi jednak. I teraz, Kubuś, masz milion HP.
Daj mu. Ty jesteś tankiem.
Dobra, będziesz kastrowany, będziesz kastrowany.
No nie, no.
Właśnie.
Co? No co? No co?
No właśnie.
Czekaj.
Zara bombie, zara bombie.
Aj, czekaj, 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 czekaj.
To nie ja. <laughs> Wepchło go. Ty lepsze curse roomy działa.
No pierwszy raz.
O, wykrakałem. Bon aperitif.
Jest kurde nieźle. No kurde.
Uuu.
O.
Ty,
Jest ciekawa.
Możesz użyć klucza.
Nisko.
W ogóle mina Szymona ma taki entuzjazm.
No, w sumie tak. Nie ma.
Chłopaki,
Tu będzie secret, nie?
wy po prostu zachowujecie się jak gwiazdy, no.
Poczekaj.
Kiedyś wam zabraknie.
Czemu jak gwiazdy?
No bo po prostu, wiesz, mają za dużo w dupie i mówią, a to oleje. A Adam zmarnuje 3 bomby, żeby mi zajebać bombę, kurwa, nie?
Ja mam torbę borbę.
Bo jest taki śmieszny.
Bo mi to się podoba.
<laughs> Nie chcesz mieć więcej bomb, żeby mi zajebać? Na przykład? No właśnie. No, kurwa jebana.
Przegrał wojnę.
No ja postawiłem bomby tylko i to było jedyne, co zrobiłem, a ty w jednym wlazłeś po prostu.
Dobra, poczekaj. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No dobra, kurwa. Mam autyzm po prostu.
O, znalazłem.
Patrz, czekaj. Czekaj chwilę.
Ile masz obrażeń?
O nie,
<laughs> Dostał rykoszetem.
Ej, ile Kuba masz obrażeń?
moja reakcja. Ja? 4,90.
Wszyscy kupujemy za kolanówki i robimy, kurde.
No właśnie, ja byłem namawiany do czegoś takiego.
Ja pierdolę.
Na tą osiemnastkę pierdoloną, bo nadal nie mam przebrania.
Co za femboya się będziesz przebierał?
No właśnie, nie wiem, no nie, jeszcze nie zdecydowałem, ale ktoś tak mówił, że się przebrał. Uuu.
Musimy to podnieść ogólnie, bo nie będzie itemu.
Uuu, różaniec. Biorę różaniec, bo jestem kurwą. <laughs>
O, czarny baby. Chaos!
Chaos.
Biblia.
Gówno.
Lepiej ją, weź Kuba, podnieś Biblię.
I
I
Z Serafim,
Serafima.
Serafima też masz.
ty.
To hop.
Tą dziurę. Nie skipuj, kurwa.
Nie skipuj, nie skipuj.
Już klikam spację, sorry.
O kurwa, Curse of the Blind.
Ty, to on był z prawej, Smolorek był z prawej.
No idę, no.
Ale tam są i tak dwa itemy. Bo Tainted Cain, to znaczy Isaac.
A no tak.
Kiwiec.
Ale, a właśnie, tak, bo są, o.
Milion pieniędzy.
Mam Max Tearsy, chce ktoś wziąć?
Dagas. Nie mam blinda.
Kubuś, Kubuś, Kubuś.
Sigma.
Ja nawet, kurwa, nie zauważyłem, że strzeliłem.
Nie, nie o to chodzi, kolce.
No nie, no. Nienawidzę was, kurwa, dobra.
Dobra, używam tutaj klucza. Tam był Gimpy, czy mi się wydawało?
Nie wiem, z jakiegoś powodu w ogóle podniosłem Mr. Dolly zamiast ten.
Ty, ale fajnie to skręca.
No.
Brainrot jest fajny.
90 stopni, kurwa.
No, kurwa. No, wszystko weź, weź wszystko, weź, weź, no weź, weź.
Nowe, weź, mamy tyle samo życia. Dosłownie.
Wszystko, kurwa, weź.
No, teraz mamy porówno.
No mówię, <laughs> przecież to powiedziałem.
<laughs> Podziel się, Szymon. <laughs> Small rock, small rock.
Okej, to weź ty.
Uuu. Small Rock jest na Ablu ogólnie.
To Kuba, no bo najlepiej na ciebie.
No, no, no.
No Brima chyba wywalę. Wlatuj tu, bo masz latanie.
No. Mam 0,80 speeda.
Słucham?
O, smacznego dla mnie znowu.
No jest, kurwa, jestem najlepszy.
Ty, sorry, boom.
Boom.
Czy on nie jest typu Aus Chaos.
No bo jest chaos.
Chaos, chaos.
Tu spooky, nie? Tylko kto?
No.
Spooky, scary skeleton. This mine.
Fine. <laughs>
<laughs>
Izek.
Wepchnął mnie ten.
Zamrażam ją, patrz teraz.
Weź Kuba spację w ten kliknij.
Pa, zamroziła się, mówiłem.
Ty.
Nie, no, nie, no ja nie umiem.
Mamy ją.
Ja jestem chyba
O.
Flap.
Milik, tak? Ja jestem Milik.
Mimik.
Milik.
Amogus.
Widzicie?
Amogus.
Wylewam ładunki.
Masz książkę kolejną.
Dobrze.
Rozłożył ręce, chyba tego chce.
A to jest boss.
Jego ręce mówią leć.
Czyli tu nie może być.
Raj.
No ale tak jest zrandomizowana pula, więc w sumie nie ma sensu chyba.
No, nie ma co.
O. Jacob's Ladder,
Uuu.
Void.
proszę, proszę, proszę.
Jacob's Ladder.
Nie, uwielbiam, to jest mój ulubiony item.
No, rel, mega fajny jest. Nie ulubiony, bo ulubionym moim jest Glitch Crown, ale...
Dobra, dobra, no.
Moim ulubionym będzie chyba Jacob's Ladder, uwielbiam ten efekt.
Czekaj, idziemy...
Dobra.
Izacz.
Dobra, Kuba, weź stań na pod nim i spację kliknij. Jakby, chodź tutaj, tak. Ty, o, wyszło, dobra.
O. Trafiłeś.
Aha, faktycznie. A, ty!
Tam gdzie idziesz.
Do 4 razy sztuka! Do 4 razy sztuka.
No, czyli w tą stronę, w którą ostatnio się ruszyłeś, jakby rzucasz.
Dobra, to był trening, to był trening, to był trening.
S.
Ale czy ja mam? Mam dalej, mam dalej, kurwa.
Trisak.
Trisag.
Trisardzią jest fajny.
To jest Jupiter. Kolejne dziecko masz.
Trisak jest zajebisty.
Okej.
Masz.
A kto bierze Trisak?
Ty możesz wziąć. Ja go nie chcę.
Za co? Za Screwdrivera, co chyba?
To jest shot speed up chyba screwdriver, nie? To w sumie tak.
No tak, ale ja mam już jednego Screwdrivera.
Ty, co ja wziąłem?
No właśnie shot speed downy właśnie o to chodzi, żebyś ten.
A w sumie nie potrzebuję... Ej, a potrzebuję w sumie teraz różaniec? Nie.
To jest tears up. Weź sobie dziecko do conjoint. No i weź sobie różaniec z powrotem.
Trzymaj.
O kurde.
O!
No, o.
O!
No Crown of Light.
Stary, 60 damage'a.
<laughs>
Nie jest hita, to.
Ale ten Brainworm jest OP na tym.
To jest fajne.
Ty. O, to jest oblodziak?
To jest Pluto.
Ty, to ja chcę mały.
Nie, to jest. No to jest Pluto. Jesteś malutki.
Ale jestem tyci.
Pociski większe dwa razy od ciebie.
Taki malutki jest ci zimno?
Nie no, całkiem mi ciepło. Mi ogólnie ciepło często. Jestem gorący chłopak.
<laughs> Dobra.
Uuu.
Co rolujemy, nie?
No, roluj, roluj, roluj. Sacred Heart. Nie. No to szatan.
No.
Dobra, teraz uwaga. Kiedy?
Jak się pojawi. Tylko podejdź do niego.
Dobra.
Do góry podejść i wtedy.
No, no.
No i teraz drugą fazę.
Kaput. Druga faza.
Trafiłem, trafiłem. Ej, ale nie użyłeś jeszcze, nie? Do drugiej, na drugą fazę.
Nie, na razie nie.
Nie ma co.
Nie pierdol, kurwa. Dobra, numer.
O. No to skakujcie.
O, teraz tak. Kiedyś nie było, nie?
Było 50-50 kiedyś. Teraz jest zawsze.
Koloruję na niebiesko.
Skrillex.
Skrillex. Pokaż dupę.
Dobra. No tak, tak, tak.
Też.
Bo ja pod unlocki ogólnie
Ty, Kapi.
Kuba.
tych nie szedłem.
Kapi.
Kuba, Kapiego masz.
Ale ja nie podniosłem chyba każdego nigdy.
Miałeś łapkę.
Miałeś łapkę.
Łapkę, ale nie, ale mam tylko dwa itemy.
No to jeszcze jeden może się znajdzie. No. Idziemy w dół. O.
O, to będzie delirka.
No, idzie na stówę delirium.
Kliknij ktoś, kto jest klikacz.
Tak, klikłem. Kuba,
O.
Dobra.
spróbuj ten.
Ja trafię?
Do góry poleciała chyba, albo do dołu.
No przecież idę, ej, szedłem i D kliknąłem i ten.
Dobra, to może po prostu zwykłym.
Ale... Dobra, czekaj.
No teraz to myśl, że się zatrzyma w miejscu.
Tylko musi być jakiś duży skurwiel.
No, najlepiej głową, nie? On wtedy najdłużej chyba jest w miejscu.
Tak.
Mamy go.
Ona leży, co? Leży. Adam w ogóle skończył z największą ilością HP. Ty umarłem, co?
Ty, Kuba, też umarł.
<laughs>